A więc co się stało? Po obniżeniu oprocentowania, szanowni państwo, w Polsce polska złotówka bardzo mocno straciła na wartości. Proszę zobaczyć, co się stało po niespodziewanym ruchu przedwyborczym yy, profesora Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polski i Rady Polityki Pieniężnej. trzy osiemdziesiąt dwa za polskiego złotego. Jest to blamaż, jest to, jest to katastrofa, szanowni państwo, jest to yy, znak tego, co się robi z nami Polakami. Naszymi własnymi pieniędzmi przekupuje się nas, szanowni państwo, po to, abyśmy zagłosowali. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Co się stało? To jest, szanowni państwo, szaleństwo, co się stało. A stało się to, że Glapiński i Rada Polityki Pieniężnej obniżyły przed wyborami oprocentowanie nie o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów procentowych, tak jak się to robi standardowo na świecie. I większość banków zazwyczaj tak robi, a obniżyli o zero i pół procent tuż przed wyborami, gdzie w wielu krajach jest to zabronione, <clears throat> aby obniżać oprocentowania tuż przed wyborami, aby ludzie y, y, po prostu się nie burzyli, że jest to polityczna korupcja, że to jest w ogóle korupcja, szanowni państwo, żeby potem nie było spekulacji, czy wsadzić na przykład prezesa Narodowego Banku Polski do więzienia, czy rozwiązać Radę Polityki Pieniężnej, bo normalny naród, normalni finansiści, normalni ekonomiści nie wierzą w takie kocopoły, że w ciągu ostatnich czterech lat, akurat dwa lata temu przed wyborami było trzeba obniżyć oprocentowanie o jeden procent. Tak jest, szanowni państwo, dwa lata temu, tuż przed wyborami parlamentarnymi, ten sam prezes Narodowego Banku Polski, który ja uważam powinien podać się do dymisji po tym, co uczynił, szanowni państwo, kilka dni temu, tak samo powinna zostać rozwiązana Rada Polityki Pieniężnej, jako że oni zniszczyli percepcję normalnie myślących ludzi. Co się stało, szanowni państwo? Polska złotówka po trzy osiemdziesiąt dwa. Cały trud, który żeśmy uczynili, szanowni państwo, cały trud, który żeśmy uczynili wysokim oprocentowaniem, został zaprzepaszczony przez skrajne obniżenie oprocentowania polskiego złotego aż o zero i pół procent, o zero i pół procent tuż przed wyborami. Ja powtarzam jeszcze raz, co się stało. W normalnych krajach nie obniża się oprocentowania tuż przed wyborami, ani się nie podwyższa, czeka się tuż po wyborach, albo robi się to znacznie szybciej niż przed wyborami, żeby nie miało to impaktu na percepcję narodu głosującego. Szanowni Państwo, bo gdy się obniża, to wtedy percepcja jest lepsza i ludzie sobie wtedy myślą, no, no to popatrzcie, a obniżyli oprocent, a obniżyli, bo a obniżyli, obniżyli, dali, bo dali, a, a jakby profesor Glapiński podwyższył oprocentowanie, to by wtedy mówili, a specjalnie podwyższył, a podwyższył, bo i dlatego Tusk nie może umocnić, czyli też by było dobre dla Tuska, prawda? Albo dla jakiegokolwiek rządu. Tu w ogóle nie chodzi o Tuska, Kaczyńskiego, Glapińskiego czy Radę, o dzisiejszą Radę Polityki Pieniężnej. To chodzi o naszą przyszłość, to chodzi o przyszłość polskiego złotego. Szanowni Państwo, yy, gdyby yy, Glapiński yy, był prawdziwym patriotą, tak jak się kreuje, Szanowni Państwo, gdyby ci ludzie w rzeczywistości chcieli dobra polskiego złotego, dobra polskiej ekonomii, dobra polskich finansów, szanowni Państwo, nigdy by nie dochodziło do tego, aby było móc w ogóle, żeby była możliwość rżnięcia oprocentowania, szanowni Państwo, yy, yy, złotówki tuż przed wyborami, tylko by się ro- robiło to po wyborach. Ja przypominam, że dwa lata temu Glapiński urżnął oprocentowanie o zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent, szanowni Państwo, a następnie i o zero przecinek dwadzieścia pięć. W dwa miesiące urżnął o jeden procent, zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Normalnym bankom, większość banków, aby nie podburzać ludzi, aby była przewidywalność, aby była normalność, no Polski bank nie jest taki, obniża się oprocentowanie albo o zero przecinek dwadzieścia pięć i tyle, a czasem o zero przecinek jeden, prawda, no są takie, nie robi się tego zazwyczaj o zero i pół, bo są za duże impakty. Glapiński zrobił to, ja nie mówię, że to jest złe obniżyć o zero i pół, a nawet o zero przecinek siedemdziesiąt pięć naraz, ja nie mówię, że to jest złe czy dobre. Chodzi o to, szanowni państwo, że mamy efekt od razu bardzo mocnego osłabienia polskiego złotego. Proszę zobaczyć, co się stało. Bardzo mocne osłabienie polskiego złotego po ruchu Glapińskiego tuż przed wyborami. Powiedziałem, że to, co zrobił Glapiński i Rada Polityki Pieniężnej, jest karygodne. Gdyby Glapiński był patriotą, gdyby Tusk chciał dobra ekonomicznego Polski, gdyby Rada Polityki Pieniężnej, szanowni Państwo, także działała na rzecz naszego narodu, na rzecz polskiego złotego, do czego zostali powołani, bo do tego zostali powołani, wprowadzono by już dawno prawo po tym, co zrobił Glapiński dwa lata temu, a no, urżnięciu wtedy oprocentowania tuż przed wyborami, szanowni Państwo, i to o jeden procent tuż przed wyborami, to, to, to było szokujące i dzisiaj zrobili to samo. Teraz zrobili to tuż przed wyborami. Przez cztery lata nie obniżają oprocentowania, bo się nie da, bo jest wielka inflacja, jest tragedia. Tuż przed wyborami to robią, szanowni Państwo. To tak jak to, co jest, szanowni Państwo, dla mnie osobiście, dla mnie osobiście, ja mam wrażenie, szanowni Państwo, gdy jakikolwiek bank narodowy coś takiego robi, jakikolwiek, czy to jest Polski Bank Narodowy, Europejski Bank Narodowy, znaczy to, to tam nie ma, bo tam wybory są co chwilę, to, to, to też bez sensu, prawda, jeżeli chodzi o Europejski Bank Narodowy, no bo wybory tam są w różnych krajach, więc tutaj nie ma takiego to wpływu generalnie. Yy, więc szanowni Państwo, yy, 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 jak wi- gdybym widział, że na przykład yy, są jakiś kraj, jest jakikolwiek, prawda, Putin na przykład, prawda, jest yy, kraj Moskale i przed wyborami u, u, nakazują obniżyć oprocentowanie o jeden procent, tak jak zrobił Glapiński. Co byście pomyśleli o, o Moskalach? Korupcja!
Tam dyktatorzy. No a co jest w Polsce? Właśnie jest coś takiego, szanowni państwo, i ludzie to widzą, tylko Polacy w Polsce tego nie widzą, bo są ogłupieni, szanowni państwo. Skrajne osłabienie polskiego złotego do trzy osiemdziesiąt jeden. Na to, co żeśmy budowali, zostało zniszczone w pył, zniszczone, szanowni państwo, w jedną decyzją. Proszę bardzo. Proszę bardzo, cofnęliśmy się, szanowni państwo, bardzo duży kawał, bardzo duży kawał żeśmy się cofnęli. Całe grosze, szanowni państwo, całe grosze urżnęło. Proszę bardzo, jesteśmy, szanowni państwo, jak w sierpniu, jesteśmy, cofnęliśmy się do sierpnia, e, do sierpnia mniej więcej do e, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, proszę sobie wyobrazić, a właściwie nawet prawie, zaraz, mam nadzieję, że to się nie stanie. E, cofnęliśmy się, szanowni państwo, nawet do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli prawie żeśmy się do tego cofnęli, czyli, szanowni państwo, do sytuacji, w której obecny rząd przejmował władzę w Polsce, tak? I to, i to oznacza, że dalej, szanowni państwo, jesteśmy w trendzie zapadającym się do polskiego złotego. Znaczy się, złotówka dalej, dalej, dalej tak jakby chciała odbić ten trend zapadający się polskiego złotego do dolara amerykańskiego, co w, w konsekwencji poprowadzi nas do wprowadzenia euro. Tusk, jak wygra, szanowni państwo, warszawski fircyk, będzie można wprowadzić w Polsce euro. Jak wygra gdański pomnikowy, też pewnie będzie można, bo to są z Gdańska ziomale, Tusk z tym, to oni sobie już tam powprowadzają. Nie zwiedźcie się, szanowni państwo, to jest bardzo, bardzo złe to, co się dzieje. Moim zdaniem, moim zdaniem Glapiński powinien podać się do dymisji w trybie natychmiastowym. Rada Polityki Pieniężnej powinna zostać rozwiązana w trybie natychmiastowym, szanowni państwo. Myślałem nawet, żeby kogoś z tej części Rady Polityki Pieniężnej powołać na prezesa Narodowego Banku Polski z, z tych, którzy byli, z tych, którzy byli przeciwni pod obniżaniu oprocentowania tego rodzaju, prawda? Bo obniżenie oprocentowania wcale by nie było, mogłoby nie być złe, jeżeli na to jest potrzeba i tak można. Ale to po wyborach. Jestem, jestem za tym, Rada Polityki Pieniężnej jest zabrudzona, jest brudna, stołek prezesa Glapińskiego jest brudny, zabrudzony, powinien podać się od razu do dymisji. Szanowni Państwo, drugi raz z rzędu w ciągu czterech lat obniża się oprocentowania i tylko i wyłącznie robi się to przed wyborami. Zrozummy, jakim bantus postsowieckim gównem, szanowni Państwo, jest to państewko, które niestety zarządza moim, szanowni Państwo, narodem, moim krajem. Postsowieckie państewko, które zarządza moim narodem i moim krajem, szanowni Państwo.
I waszym też. Taka jest to prawda. Gdyby takie rzeczy się działy, szanowni państwo, w reżimach putinowskim, to byście zaraz mówili, o to dyktator, a co jest w Polsce? Nie szanują naszych pieniędzy, nie szanują naszych percepcji, nie szanują to, czy masz wysoki kredyt, czy nie. Powiedziałem, co się dzieje, szanowni państwo, to jest brak szacunku totalny do społeczeństwa. Mamy państwo komunistyczno-bolszewicko-sowieckie, szanowni państwo. Yy, taka jest rzeczywistość. Wiecie, co się dzieje? Ostatnio wiecie, co się dzieje? Wiecie, co się dzieje, szanowni państwo, w Polsce? Instalują w Polsce nadajniki trzydziestometrowe, dwudziestometrowe, pięć metrów od domów, od domów, szanowni państwo, niszcząc wartość domów. Ludzie zaciągają kredyty, szanowni państwo. Jeżeli, jeżeli kupisz sobie dom w Polsce, wiecie, co się dzieje? Wiecie, co się dzieje? Brak szacunku i obłuda i chamstwo wo- wobec obywateli Rzeczypospolitej tego narodu, którzy budują ten kraj. Yy, więc się nie dziwcie, że, prof, że Glapiński, yy, szanowni państwo, yy, przetwarza taką butę obniżania oprocentowania tuż przed wyborami. Do dymisji tego człowieka. Szanowni państwo, yy, są to obrzydliwe. To, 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 to yy, musiałbym używać, szanowni państwo, niecenzuralnych słów na temat tego, co się tutaj... Niecenzuralnych. I to, i to, i to jest bardzo przykre. I to jest bardzo przykre. Sowiec, mamy sowiecki kraj, szanowni, sowieckie państwo, szanowni państwo. Dyktatorskie, sowieckie, skorumpowane państwo, szanowni państwo. Wezmę łyczka kawy, kawki, a popiję, bo to jest przerażające, szanowni państwo. Mamy sowieckie, skorumpowane państewko, szanowni państwo. Taka jest prawda. E, e, taka jest prawda, szanowni państwo. Glapiński to człowiek Kaczyńskiego. Wstydź się, e, wstydź się, warszawski krakenie. Wstydź się, szanowni państwo, jesteśmy skończeni. Jak nie warszawski kraken, szanowni państwo, karakan, zas, e, to warszawski fircyk przyjdzie nas zniszczyć. E, e, szanowni państwo, będzie nas, z nas robił fircyków. E, szanowni państwo, czerwona komuna zdradziecka z, z, zdrada, szanowni państwo, e, Polską rządzi. Zdradzili naszą złotówkę, o którą żeśmy walczyli, szanowni państwo, setki lat. Przecież to jest wszystko zgroza. To jest wszystko zgroza. Tylko te ogłupione babki, ogłupione dziadki pójdą na tego Nawrockiego zagłosować albo na tego warszawskiego fircyka. Z jednej strony zielone, zieloni wariaci, z drugiej strony, szanowni państwo, z krzyżem w zębach, yy, którzy się nabierają na to, że, szanowni państwo, yy, tamci wykorzystują naszą świętą wiarę dla swoich biznesowych, politycznych i korupcyjnych yy, celów. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje, szanowni państwo. Dodatkowo, widzicie, tak jak powiedziałem, yy, mamy sytuację, w której, szanowni państwo, wielkie korporacje, polska oligarchia, polska oligarchia w porozumieniu z zagraniczną oligarchią będzie niszczyć wartość waszych domostw. Ludziom stawiają trzydziestometrowe nadajniki, szanowni państwo. trzydziestometrowe nadajniki, pięć metrów od domów ludziom. Szanowni państwo, rozumiecie to? Jeżeli kupisz sobie dom na kredyt za milion złotych, zaciągniesz kredyt na niego dziewięćset tysięcy.
i postawią ci nadajnik pięć metrów od twojego łóżka, tak się dzieje dzisiaj w Polsce. Cena twojej nieruchomości spadnie czterdzieści procent. Nikt normalny nie odkupi od ciebie tego domu, nikt normalny nie odkupi od ciebie domu po tej cenie milion złotych, tylko będzie chciał ci zapłacić czterdzieści procent mniej i każdy waluator musi brać to pod uwagę. Więc jeżeli kupisz dom za milion złotych, postawią ci nadajnik pięć metrów od domu, pięć metrów od domu, trzydziestometrowy nadajnik, który wysyła dwa G, trzy G, cztery G, pięć G i jest wtedy celem militarnym. Taki nadajnik jest celem militarnym, więc i twój dom jest celem militarnym. Cena takiego domu od razu spada czterdzieści do pięćdziesięciu procent, bo jeżeli człowiek będzie, będziesz chciał, i cóż wtedy się stanie? Cóż wtedy się stanie? Przyjdzie bank, przyjdzie nowy waluator i powie, przepraszam, ale pan kupił dom za milion złotych na dziewięćset tysięcy złotych kredytu. No ale ten dom już nie jest warty milion złotych, proszę pana, tylko ten dom już jest warty sześćset tysięcy złotych. A ty powiesz, dlaczego? Przecież dałeś milion i zaciągnąłeś dziewięćset tysięcy złotych kredytu. No nie, bo tam teraz jest nadajnik yy, i nikt nie chce kupić takiego domu po takiej cenie, co pan kupił, więc pan musi teraz nam dopłacić do dziewięćdziesięciu procent yy, ceny, do dziewięćdziesiąt procent wartości kredytu, nowej wartości domu. Czyli jeżeli coś było warte sześćset tysięcy, no to powiedzą, że na przykład musicie dopłacić do pięciuset tysięcy, czyli będziecie musieli wyciągnąć czterysta tysięcy złotych z dnia na dzień, a jak nie, to wam wymówią kredyt. Będziecie w negative equity uwięzieni w takim domu już na zawsze. Tak się w danym momencie dzieje. A dlaczego, szanowni państwo, ceny takich domów kosztują? Bo jeżeli masz dom i będziesz mieć do wyboru dom bez nadajnika i dom z nadajnikiem, to wolisz sobie kupić dom z nadajnikiem. Nikt normalny nie chce mieć pięć metrów od swojej sypialni, od swojej kuchni trzydziestometrowej wieży. Tak się dzisiaj, szanowni państwo, dzieje. Dzieje się tak w Polsce. Robi to polska, polska oligarchia, szanowni państwo, to robi. Robi to polska oligarchia, y, którą Tusk wpisał, szanowni państwo, y, na, y, y, którą wpisał, szanowni państwo, na listę, na listę ludzi chronionych z naszych pieniędzy. Tak, szanowni państwo, się dzieje w Polsce. Obłuda, sowiecki kraik, skorumpowany kraik. Szanowni państwo, taka jest rzeczywistość. Rządzą nami, szanowni państwo, okropni ludzie, którzy nie mają w ogóle szacunku do twojego domu, do twojej rodziny, do twoich pieniędzy, do twojego kredytu, do niczego, do twojej pracy, do niczego nie mają szacunku, nie mieli i mieć nie będą, bo to są ludzie niemoralni, nieetyczni, bez szacunku, szanowni państwo. Tak to jest, jeżeli chamstwo się, szanowni państwo, dorywa do władzy skorumpowane. No niestety tak jest, szanowni państwo. Mamy taką sytuację, trzy osiemdziesiąt jeden za złotówkę. Niestety, musimy to mówić, a w tym samym czasie Jak ci się jeszcze nie podoba, to przyjdą zakleić ci komin, prawda? Jak już za mało spadła cena twojego domu o czterdzieści procent, bo ci postawią nadajnik trzydzieści pięć metrów od twojego pokoju, prawda? Od twojej sypialni, od, od sypialni twojego syna, twojej córki, e, będą tam na nich nadawać z tego nadajnika, szanowni państwo. Ja nie mam nic przeciwko nadajnikom, szanowni państwo, ale pięć metrów to niech se stawiają. Jest wiele miejsc, gdzie można stawiać nadajniki ym, miejskich, ym, niemiejskich, przy lasach i tak dalej. To jest wszystko kłamstwo, że trzeba stawiać nadajniki pięć metrów od domu. To jest obłuda i kłamstwo po to, żeby polska oligarchia się nażarła, żeby wy-, wyciągnęli, szanowni państwo, zyski, podatki i, szanowni państwo, high paid jobs poza Polskę. Po to to jest. Nie ma, nie, nie macie żadnej wartości dla tych, którzy nami rządzą. Szanowni państwo, na sam koniec przecież Donald Tusk nie zmienił prawa, które wprowadził PiS, y, za którym głosowała Konfederacja i wszyscy inni w parlamencie, czyli że y, ty zamiast swojej rodziny, zamiast y, swojej córki, swego syna, y, swojej żony, swojej matki, swego ojca, szanowni państwo, swego, nie wiem, chorego brata, swojej chorej siostry, masz bronić włości francuskich oligarchów, francuskiego państwa, niemieckiego państwa, zamiast siebie masz bronić ich. Szanowni państwo, myślicie, że francuski komunista będzie bronił swoich własnych włości? Nie, tego będzie robił polski frajer, bo do tego jest polski frajer, a do czego jest ukraiński frajer, żeby walczyć, szanowni państwo, o interesy cudzych narodów i swoich oligarchów. Taka jest rzeczywistość, a na sam koniec, jak ci się nie będzie podobało, przyjdą zakleić ci komin i proszę bardzo, bo w Polsce mówią, że jest gorąco, a mamy dwunastego maj, szanowni państwo, a w Krakowie dwunastego maja, tuż przed czerwcem, za kilka dni będzie, szanowni państwo, kalendarzowe lato. A mamy temperaturę w Krakowie trzy stopnie, pięć stopni, osiem stopni, trzy stopnie, pięć stopni, siedem stopni, siedem stopni, chmury, deszcz. Zimno, trzeba ogrzewać swoje nieruchomości, ale jest globalne yy, ogłupienie, to trzeba ci zakleić komin. Taka ta polska ekonomia, Polen frajeren, płać na komunistów francuskich, na oligarchów francuskich, jak ostatni frajer, a zyski, podatki i high paid jobs będą płacić tam. Nie masz jak, nie ma lepszego zysku jak czterdzieści milionów frajerów. Szanowni państwo, w Gdańsku proszę bardzo, dwa stopnie, dziewięć stopni, trzy stopnie, sześć stopni, sześć stopni, sześć stopni, sześć stopni. Gdzie te globalne ogłupienie, szanowni państwo? Zaklej se komin Fircyk w Warszawie. Proszę bardzo, szanowni państwo, w Warszawie dwa stopnie, siedem stopni, dwa stopnie, cztery stopnie, cztery stopnie, pięć stopni, sześć stopni, pięć stopni i w Białymstoku trzy stopnie, sześć stopni, jeden stopień, szanowni państwo, prawie że przymrozki. cztery stopnie, dwa stopnie, cztery stopnie, pięć stopni, sześć stopni. Trzeba ogrzewać nasze domostwa. Czym? Gazem trzy razy drogim od spółek Skarbu Państwa. Polen frajeren zapłaci! Szanowni państwo, taka jest rzeczywistość, brak jakiegokolwiek.
Państwo polskie, szanowni państwo, jest państwo polskie jest pewniakiem do zniszczenia naszego narodu, pewniakiem do niszczenia polskich rodzin z polską oligarchią i zagraniczną oligarchią. A jak ci się nie podoba, to zamkną granice i skończycie wszyscy jak ci w kraju za Bieszczadami. Taka jest Polska obecnie, szanowni państwo. Taka jest Polska. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.